Cześć! Oglądaliście może kiedyś film Szeregowiec Ryan? Ta hollywoodzka produkcja tak luźno nawiązuje do prawdziwej historii, do historii braci Niland, którzy walczyli, brali udział w walkach podczas drugiej wojny światowej. Trzech z tych braci zginęło, ocalał tylko jeden i ten oddział w tym filmie szuka, szuka tego ostatniego z braci, z czterech braci, bo władze Stanów Zjednoczonych no, chciały oszczędzić już i tak tej nieszczęsnej kobiecie, matce tych braci, tego, tego wielkiego bólu utraty czterech wszystkich braci. A wiecie, że w gminie Sosnowica również byli tacy bracia? Również byli, byli tacy, tacy bracia, żyło czterech braci, co prawda zginęło dwóch, ale ci dwaj, którzy przeżyli, również zapłacili bardzo, bardzo wysoką cenę za to, że walczyli o wolną Polskę, za to, że walczyli o, o, o suwerenność, o niepodległość naszego kraju. Chodzi o braci Majewskich. W ogóle dla mnie historia tej rodziny to taki, to taki symbol, symbol właśnie walki o, o wolność, takiego bezgranicznego poświęcenia się sprawie Polski. Wieś Zbójno, dzisiaj już mocno wyludniona, ale w czasie tej wojennej zawieruchy, no tutaj tętniło życie, ona była gęsto tutaj zamieszkana, było dużo, dużo więcej domów. Tu właśnie mieszkała rodzina Majewskich. Oprócz czterech braci były jeszcze trzy siostry: Pelagia, Bronisława i Aleksandra, moja prababcia, żona Stanisława Armacińskiego, tego samego, który zginął z rąk hitlerowców w obozie w Oświęcimiu. O wsi Zbójno można śmiało powiedzieć, że była taką kolebką polskości, nie tylko w gminie Wołoskowola, czyli w obecnej gminie Sosnowica, ale w całym powiecie włodawskim. Dlaczego? Dlatego, że w innych okolicznych wsiach, na przykład w Sosnowicy, mieszkało sporo Żydów, dużo Ukraińców, no i oczywiście Polacy. We wsi Zbójno mieszkali w zasadzie sami Polacy, sami katolicy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku ginie najmłodszy z braci Majewskich, Zygmunt. Ma zaledwie dwadzieścia lat. Ginie w takich okolicznościach, że partyzanci mocno podbudowani sukcesem, jaki odnieśli we Włodawie, oni tam rozbili wielki posterunek bezpieczeństwa, Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego.
Podbudowani tym, tym, tym sukcesem podejmują za szybko chyba decyzję o, za, o kolejnym ataku. E, otóż na drodze e, pod Świerszczowem, to jest mała miejscowość między Urszulinem a Cycowem, tam napotykają trzy samochody. Pojawiają się, tak zza zakrętu wyjeżdżają trzy auta. E, partyzanci wiedzą, że e, te samochody należą do, do Urzędu Bezpieczeństwa, do Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego i dowódca Jastrząb Leon Taraszkiewicz daje sygnał do ataku. Wywiązuje się konfrontacja, wywiązuje się strzelanina bardzo intensywna, bo obie strony są bardzo dobrze uzbrojone. Ale zza zakrętu pojawiają się kolejne auta, kolejne pojazdy. W sumie łącznie było aż jedenaście samochodów, jedno działko i jedna tankietka. No, nie spodziewali się tego żołnierze podziemia. Pomalutku ta strzelanina cichnie, obie strony odpuszczają i kończy się ta walka, w sumie nierozstrzygnięta, ale po stronie właśnie komunistycznego aparatu władzy, po stronie Urzędu Bezpieczeństwa i Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego jest osiemnaście ofiar śmiertelnych, a ponad trzydziestu żołnierzy zostaje rannych. Po stronie podziemia niepodległościowego, po stronie oddziału Jastrzębia, no jest niestety jedna ofiara śmiertelna, jeden dzielny żołnierz ginie w tym boju i jest nim właśnie Zygmunt Majewski, pseudonim Lenin. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, a więc rok później, ginie drugi z braci Majewskich, Bolesław, pseudonim Żyd. Bolesław e, był wcześniej bardzo dzielnym, bardzo odważnym żołnierzem Armii Krajowej. On w takiej dużej potyczce, dużym boju <clears throat> połączonych sił Armii Krajowej, Krajowej i Armii Ludowej przeciwko hitlerowcom, e, on zostaje ranny w nogę. Ale nie tak powierzchownie, jak to w filmach. Kość nogi jest roztrzaskana. E, od tamtej pory Bolesław utyka na nogę, jest osobą niepełnosprawną. W sierpniu, szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku na dom Majewskich, który stał w tej wsi e, Zbójno, Urząd Bezpieczeństwa dokonuje nalotu, napaści. Wchodzą do tego domu, e, bardzo dotkliwie biją Bolesława. E, osobę niepełnosprawną wyciągają z domu, na podwórku biją kijami, kopią leżącą niepełnosprawną osobę do, do momentu, kiedy Bolesław przestaje oddychać. Po prostu urzędnicy bezpieczeństwa publicznego, żołnierze Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego katują bezbronną, niepełnosprawną osobę na jego własnym podwórku. Coś strasznego. Tam jeszcze, żeby zatrzeć te ślady tej, tej, tej masakry, tej rzezi, strzelają jeszcze już do nieżyjącego Bolesława, strzelając, że niby to chcieli upozorować jakąś inną śmierć, że, że Bolesław gdzieś tam zginął od kuli w jakichś tam niewyjaśnionych okolicznościach, czyli nie dość, że go katują na śmierć, to jeszcze zbezcześcili jego zwłoki, strzelając już do, do nieżywej osoby. Bolesław przez cały czas, od momentu, kiedy został trafiony w nogę, odkładał sobie, zbierał sobie oszczędności, odkładał sobie pieniążki na, na operację, którą miał wykonać pewien dobry lekarz w Lublinie. No, ta, ta, ta operacja była kosztowna, Bolesław odkłada na to pieniądze. Podczas tego nalotu, podczas tej, tej grabieży, funkcjonariusze U B kradną te pieniądze, kradną jeszcze inne wartościowe rzeczy z domu Majewskich i w ten sposób Bolesław, bohater Armii Krajowej, traci życie. Kilka dni po zamordowaniu Bolesława zostaje aresztowany trzeci z braci Majewskich, Feliks. Ale zanim zostaje aresztowany, Feliks no, jest tutaj na tych terenach, na terenie gminy, obecnej gminy Sosnowica, a ówczesnej gminy Wołoskowola, jest takim animatorem e, ruchu niepodległościowego, ruchu oporu. On, on e, jest członkiem Armii Krajowej, on ma swój oddział, on tutaj dzielnie walczy z niemieckim okupantem, a kiedy w czterdziestym piątym roku, we wrześniu, powstaje Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość, Róg, Feliks Majewski wstępuje do tej organizacji, zostaje komendantem rejonu drugiego obwodu Włodawa.
który obejmuje swoim działaniem gminę Wola Wereszczyńska i właśnie Wołoskowola, czyli obecną gminę Sosnowica. Jest bardzo aktywnym dowódcą, jest autorem wielu akcji, wielku, wielu brawurowych akcji, dzielnie walczy, ale w czterdziestym siódmym roku ujawnia się, korzysta z amnestii, jaką ówczesna, e, ówcze, ówczesna władza ludowa no, dała tym żołnierzom podziemia. On z tego korzysta, ujawnia się, e, no i te, te wszystkie e, grzechy, w cudzysłowiu, które popełnił jako, jako, e, jako działacz podziemia, zostaje, zostają mu przez władzę wybaczone. E, on jakby miał, ma czyste konto. Ale kiedy się ujawnia, nie, nie zrywa kontaktów z podziemiem. On dalej pomaga e, oddziałowi e, Edwarda Taraszkiewicza, e, oddziałowi Żelaznego i no to wychodzi na jaw, e, zostaje e, na niego złożony donos, ktoś na niego skarży władzom, no i wtedy Feliks Majewski dostaje wyrok, ten najcięższy, e, zostaje skazany na wielo, wieloletnie więzienie, z czego odsiaduje bez mała dziesięć lat. Czwarty z braci Majewskich, Wacław, pseudonim Lis, zostaje aresztowany jako pierwszy, bo już w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, zaraz po wkroczeniu na te tereny Sowietów. On początkowo jest przetrzymywany w Białymstoku, następnie zostaje uwięziony w obozie jenieckim N K W D w Ostaszkowie. To jest teren byłego Związku Radzieckiego. Później e, N K W D zmienia mu obóz. Zos-, e, Wacław jest przeniesiony do obozu w Rizaniu. Po dwóch latach wraca do kraju w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, ale niedługo cieszy się wolnością, bo po pięciu latach w pięćdziesiątym czwartym roku zostaje ponownie aresztowany. E, dostaje wyrok cztery lata więzienia. Podczas odsiadywania tego wyroku jest zmuszany do niewolniczej pracy w straszliwych warunkach w kopalni węgla.
Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o braciach Majewskich, zajrzyjcie do tych książek. Jastrząb kontra U B Henryka Pająka i Żelazny kontra U B również tego samego autora. Pozdrawiam.